Cześć, wiele dziewczyn pytało o takie buty U G G, naprawdę tanio, lub na, na przykład inne takie, takie, widzicie, ma-, macie naprawdę masę różnych butów w różnych kolorach. E, co, przykładowo te sznurowane właśnie, które są najpopularniejsze, o które dużo osób pisało mi tutaj. E, jak widzicie, są za sto trzydzieści sześć złotych, ja pokażę Ci, jak to zamówić. A pisały, pisało dużo osób, no po prostu zbieram naprawdę sporo butów, już zamawiam sobie, wiem, jak je zamawiać po prostu tanio. E, więc co, jak sobie to zamówić, na szybko pokażę. Jak wejdziecie pod Instagramem, pod YouTube'em w mojego linka, w mojej Linktree, e, to wyświetli się ta stronka tutaj. Musimy tutaj kliknąć i się zarejestrować. E, potwierdzimy sobie później maila. E, no i co? E, zjeżdżamy sobie w dół po rejestracji. To jest naprawdę ważna ta rejestracja, bo po prostu nie zamówicie bez tego butów i też nie będzie tanio. E, zjeżdżamy sobie w dół, tu jest kategoria na zimę, tu są właśnie te buty U G G. Klikamy sobie w te buty. E, wybieramy sobie tutaj, jakie chcemy. Widzicie, jest naprawdę masa różnych po prostu, y, kolorystyk wersji. Ja Wam w-, pokażę przykładowo sobie, no nie wiem, obojętnie, przykładowo właśnie te sznurowane. Wybieramy sobie, jakiego buta chcemy, wybieramy sobie rozmiar, są do, od trzydziestu pięciu do czterdziestu. E, także co, czterdzieści przykładowo, tu nic nie ruszamy już. Zaznaczamy tylko tutaj, klikamy sobie Buy Now, płacimy, e, jakąś formą płatności tyle, ile wyjdzie. E, co później? Zobaczcie, jak sobie wejdziecie w My Order, tu będziecie mieli zakupione rzeczy. Ja Wam pokażę może na przykładzie właśnie Balenciaga Triple S, które zamawiałem sobie. E, co, dostaniecie takie zdjęcia po trzech dniach, e, dokładnego produktu, możecie zobaczyć. Porobię Wam dokładne zdjęcia, zrobię Wam małą kontrolę jakości, czy z butem wszystko jest ok, e, lub innymi po prostu rzeczami, które zamawiacie. No i jeśli już są te zdjęcia, to powinno być to gotowe do wysyłki. Jak wejdziemy sobie tutaj w magazyn, e, to tutaj macie po prostu, zaznaczamy sobie rzecz, którą chcemy wysłać. E, tu możecie jeszcze raz zdjęcie zobaczyć i wszystko. Zaznaczamy rzecz, którą chcemy wysłać, zjeżdżamy w dół, klikamy sobie submit, wpisujemy tam nasz adres. E, no i po prostu wybieramy przewoźnika, klikamy tam autodeklarację, bo będzie trzeba też zaznaczyć. I to tak naprawdę tyle. Wysyłamy sobie to do Polski. E, mi paczka idzie mniej więcej z tej strony około dziewięć dziesięć dni, więc jest to naprawdę szybko. E, no i co? No i to tyle. Ciesz się butami fajnymi za sto trzydzieści złotych. Dzięki i cześć.